Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy taki kamień. Taki. Znaleźliśmy go w Zakopanem na placu zabaw. 38200 kamyczki, coś tam podpisane. I my go tutaj zostawiamy na tym kamieniu. Czarny staw pod Kościelcem. Czarny staw gąsienicowy, tak?
Tak.
Tak. Pan go przyniósł?
Tak.
Dobrze. To po kamieniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy taki kamień. Taki. Znaleźliśmy go w Zakopanem na placu zabaw. 38200 kamyczki, coś tam podpisane. I my go tutaj zostawiamy na tym kamieniu. Czarny staw pod Kościelcem. Czarny staw gąsienicowy, tak?
Tak.
Tak. Pan go przyniósł?
Tak.
Dobrze. To po kamieniu.